Ja jestem Ania.
A ja jestem Mia. Cześć!
Cześć!
Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem stycznia.
W styczniu udało nam się przeczytać niespełna 40 książek. Pierwsza część stycznia to były ferie i podsumowanie ferii już wrzuciłyśmy filmik na kanał, więc możecie do niego zerknąć. Nie będziemy powtarzać o tych książkach, ja tylko Wam wspomnę za chwilę, jakie książki się tam pojawiły. Natomiast dzisiaj omówimy sobie drugą połowę stycznia, kiedy miałyśmy bardzo mało czasu. Trudno, tak bywa. I powiemy Wam, co przeczytałyśmy i jak nam się podobało. W tym pierwszym, tu się posłużę ściągą, w pierwszym filmiku z ferii znajdziecie nasze opinie na temat Niebieskiej Niedźwiedzicy, Małego Manipulatora, Czterech śledztw Sherlocka Holmesa, Mi i amuletu wróżki Ra, Korniszonka, Zawsze, Ja i moja siostra Klara, Ja, Klara i zwierzaki, Jasia i Janeczki części drugiej, Przygody w Greenglass House, Ireny 1/3 Getto, Mrówki Andy, Ucieczka Ralpha, Tajemnica Starego Domu i W pułapce, Kto zamawiał koszmarną przygodę, Adasia i Słonia Księgi trzeciej, Tru, Weterynarza z Lipowej Kliniki, Skąd jest Pola, Mikołajek i inne chłopaki, Wokół religii świata, Malutka czarownica, O księżycu z komina domu na wzgórzu, Emilki ze Srebrnego Nowiu, Drzewa do samego nieba i Elfie, gdzie jesteś, czyli drugiej części serii o Elfie. Natomiast później czytałyśmy tak. Nawiedzony dom Joanny Chmielewskiej.
Ona ma w ogóle dwie okładki. Mi się podobała, chociaż na początku też była taka sobie, nie ciągnęła mnie, ale potem jak się pojawił pies, to mi się zaczęło podobać. Na schodach.
Pies pojawia się już na pierwszych stronach, więc ten początek to na pewno naprawdę było odrobinka.
To było w szkole. Taka początek.
Tak, ten początek to jest po prostu takie wprowadzenie też czytelnika w historię, o której będzie książka.
Książka generalnie jest o tym, jak dwójka dzieci próbuje, że tak powiem, odgadnąć zagadkę pewną, która się dzieje na ich strychu i no w sumie nie jedną.
No, nie jedną.
I w ich nowym domu to się dzieje.
A tak od początku <laughs> to rodzina dostaje spadek Spadek jest dosyć nietypowy, bo otrzymują dom, ale pod warunkiem, że cała rodzina, czyli i nasza główna komórka rodzinna, czyli dwójka rodzeństwa i ich rodzice, ale również dziadkowie i ciocia ze swoim partnerem i z synem przeprowadzą się do tego domu.
Babcia i ciocia z wujkiem.
Bo chodzi o to, żeby dom znowu przeszedł w posiadanie rodziny. No i tutaj trzeba wyprowadzić lokatorów z tego domu. Tam również jest strych, do którego nie ma dostępu.
Jest sąsiadka, której nie lubią i chcą, żeby się wyprowadziła też.
Znaczy ona im po prostu zawadza tam trochę, nie to, że jej nie lubią w sumie. No, toczy się takie życie, wiecie, ta przeprowadzka, to wszystko, cała historia. I nagle nasze dzieciaki, Pawełek i Janeczka, trafiają na jakieś ślady podejrzane, coś się dzieje.
Rękawiczkę, kartkę.
I okazuje się, że wynika z tego zagadka kryminalna. Nawet nie jedna. Ja uwielbiam Joannę Chmielewską. Jako nastolatka i później się w niej zaczytywałam, czytałam prawie wszystkie książki. Te dla dorosłych. Wiedziałam, że mi też się spodoba, więc tak, jest tu poczucie humoru również. Jeśli chodzi o słownictwo, no to nie jest najświeższa książka, więc jakieś pojedyncze słowa tam, ale w ogóle nie przeszkadza w fabule, nie postarzała się jakoś, wiecie, żeby była niezrozumiała.
A mi się wydawało, że tam nie ma w ogóle ilustracji w tej książce. I czcionka też jest taka gęsta dosyć.
No nie ma. Tak, to wydanie może dla dziecka, które nie czyta jeszcze jakoś bardzo wprawnie, nie być takie, wiecie, zachęcające, bo faktycznie, no i mamy tu lity tekst, nie? Cały czas, ale no, jak książka jest dobra, to tak naprawdę chce się to czytać, więc myślę, że tutaj to nie zawadzi.
No, historia jest fajna.
Wydania też są różne, więc można sobie zobaczyć, czy któreś może będzie Wam bardziej odpowiadać. Nawiedzony dom ma swoje kolejne części. Będziesz chciała czytać?
Tak.
Nie, tak. Tam są chyba 4 czy 5 części z tej serii o tym rodzeństwie, a jeszcze potem są również inne Joanny Chmielewskiej.
Potem przeczytałyśmy Jaśki.
Drugą książką. Mhm. Jaśki. I co o Jaśkach powiesz?
To jest
To jest w klimacie Mikołajka.
bracia tutaj są.
Mhm.
Od A do F. Wszyscy, mogę nawet przeczytać.
I wszyscy mają na imię Jan.
Każdy jest inny. Jan A. Strasznie się Rządzi. Jan B. Uwielbia jeść i chce zostać detektywem. Jan C. Nigdy nic nie rozumie. Jan D. Nazywany Janem Demolką. Jan E.
Sepleni.
Sepleni, bo ma włos na języku. Jan F. Dopiero się urodzi.
No.
To była bardzo śmieszna książka i tak nawet podejrzewałam, ale ciągną się rozdziały w niej, są takie długie. Jeszcze chyba nie widziałam takiej książki, co by miała takie długie rozdziały.
Nie no, i Kapelusz za 100 tysięcy miał, i Nawiedzony dom też miał dosyć, miały dłuższe niż to.
Prawda?
Ale niezależnie od tego było trochę książek. Harry Potter, Baśniobór też miały dłuższe. Niezależnie od tego, czcionka jest bardzo tutaj przyjemna.
Bracia są śmieszni.
Obrazków nie ma za wiele i wyglądają one tak, że albo jak jest początek rozdziału, to jest mały obrazeczek, albo może tu coś znajdę, o,
<laughs> Po prostu takie duże białe rysunki.
czarno-białe,
Biało-czarne.
Tak wyglądają ilustracje, nie ma ich dużo. Natomiast no Mia sobie dawała świetnie radę z czytaniem tego, czytała mi na głos i jedynym
Albo ty mi. <laughs> Albo ty mi.
mankamentem były francuskie nazwiska na przykład, to było jej trudno czytać. Natomiast tak, to tekst jest do czytania w porządku. I teraz dla dziecka. I teraz tak. Ja powiem szczerze, nie jestem fanką tej książki. Uważam, że przekazuje bardzo niedobre wzorce.
To prawda. Że piją na przykład alkohol z tatą. Dzieci.
Tak, dziesięciolatek, ośmiolatek i tak dalej.
6.
Nie, ci młodsi, ja już nie pamiętam kto tam.
Jeszcze on tylko Jan C.
W każdym razie również to, że klapsy są czymś tutaj na porządku dziennym. To jest książka, jakby akcja dzieje się w latach 60.
Bardzo się kłócą.
Ja to biorę pod uwagę, okej. Natomiast wiecie, tu na przykład jeden z synów coś kradnie i nie ma żadnych konsekwencji, tak? Albo właśnie klapsy non-stop i one są na porządku dziennym i nie ma jakby w tej książce, poza tym, że tam robotnicy zwracają tacie uwagę, a tata się piekli, że to nie ich sprawa, to jest raz w książce, a klapsy dostają ciągle.
Mówią do siebie niemiłe.
No dużo jest takich sytuacji, albo na przykład podpowiadanie czytelnikowi małemu rzeczy z cyklu zamiast myć zęby, czy tam myć się w łazience, oni sobie czytają komiksy, puszczają wodę, wiecie, żeby mama myślała, że się myją i robią co innego, tak, bo się nie lubią myć.
Udawać. Albo sobie dokuczają, mówią do siebie brzydkie słowa.
Albo syn się najstarszy wymyka na prywatkę, nie mówiąc o tym, tak, mówiąc, że idzie do kolegi. Pokazują takie sposoby przechytrzenia rodziców i powiem szczerze, ja się tak naprawdę dobrze uśmiałam dwa razy na tej książce całej. Trochę tych rozdziałów tu było. Natomiast tak, okej, są zabawne momenty, ale jakby no myślę, że one nie u mnie akurat nie przeważają nad tym, ile jest takiego negatywnego odbioru mojego przy tej książce. I ja nie jestem przewrażliwiona na takie rzeczy. Ja mi tłumaczę takie rzeczy, tak?
Mi się na przykład...
Więc to nie jest dla mnie problemem jakimś dużym, ale miałam taki niesmak, faktycznie czułam, czytając tą książkę wielokrotnie.
Dla mnie bardzo śmieszne było o kląskających kaloszach. <laughs>
Okej. No dla mnie scena, jak wyjechali na przykład w góry, tak? I miał być świetny widok i <laughs> no.
No też śmieszne.
A była taka mgła, że nic z tego nie wyniknęło i to robienie zdjęć przez tatę, tak.
Ale
Okej, są zabawne momenty, natomiast
dla nas była pewna rzecz niezrozumiała przy przeprowadzce, bo zawozili im te meble tam.
no nie, to było wyjaśnione później tutaj. Tak, bo oni się przeprowadzali, ale nie mieli jeszcze kupionego domu, co nie było jasno ujęte.
No właśnie.
I firma przeprowadzkowa zabrała ich meble, nie było wiadomo, tam później jest napisane, że oni do magazynu zawieźli. Potem w ogóle w innym rozdziale jest napisane, że oni dopiero jadą szukać tego domu, mimo że już tam opowiedzieli chłopcom, jak będzie ten dom wyglądał, więc no jakby zakładać by można, że mają go znalezionego.
No.
Nieważne, to jest tam drobiazg.
Albo jeden chłopak został w meblu i pojechał.
Miłość, zdradzasz fabułę.
Pojechałby.
<laughs> No, chłopcy są urwisami, więc wynika z tego dużo śmiesznych sytuacji, czasem też groźnych.
<laughs>
Nie czyta się tego źle, tak? To, tylko mówię, ja miałam jakiś taki niesmak momentami. Zdecydowanie tutaj, jeśli miałabym wybierać, bo to jest jako koledzy Mikołajka reklamowana jest ta książka, to ja wolę Mikołajka. Osobiście.
No nie, to ja Jaśki wolę.
Tak? Bardziej ci się podobały? Bardziej cię śmieszyły?
No.
Okej. I teraz tak, ponieważ my naprawdę nie miałyśmy za dużo czasu, więc to były jedyne dwie takie większe książki, które przeczytałyśmy, a później takimi drobiazgami leciałyśmy.
Smok ze smoczej jamy.
Mhm, to jest rymowanka <coughs> o dratewce. I co? Podobała Ci się?
Ja ją znam w ogóle, ale podobała mi się.
Ale tą wersję rymowaną znasz? Bo ja nie znałam.
Tak.
Okej, ja nie znałam. Fajna jest.
To sama opowieść i też był o królewnie, która się bała, że jej korona z głowy spadnie.
Mi się podoba.
To było śmieszne. Zresztą.
Tak, królewna się boi.
Boi, że jej korona z głowy spadnie i przez to nic nie robi. A potem jej mówię, żeby zaczęła robić i zaczyna.
Tak. Bo przez to, że ona nic nie robi, to poddani biorą z niej przykład, bo ryba psuje się od głowy. I również no, zapanowało w całym królestwie lenistwo. Nic nie robili, wobec czego królestwo zaczyna upadać, jest głód i tak dalej. No i w końcu namawiają, znaczy taka starsza babuszka przychodzi i namawia królewnę, żeby ona wzięła się do pracy i zaczęła coś robić. I faktycznie królewna zdejmuje tą koronę. Wiecie, ona chciała być taka najpiękniejsza, tak? Bo zwierciadło jej mówiło, że jest najpiękniejsza w tej koronie. Zdejmuje tą koronę, zaczyna pracować i wszystko się dobrze kończy.
Nasz mały teatrzyk. To jest fajne, bo można sobie na rolę dzielić. Tu akurat nie ma za dużo, ale o, na przykład tu. Jest to rola.
Tak, i my to też na rolę sobie czytałyśmy, ale światło.
Gąska zapowiadacz, gąska jeż.
<laughs> Mhm.
A, i mówią po kolei. To jest taki, tak, dwa teatrzyki o żabce, gąsce, lisku, zapowiadaczu,
Tu są dwa teatrzyki. Kret jest...
kreciku, jeżyku.
Nie wiem, co mówiłaś już. Może tak. Zapowiadacz, gąska, żabka, jeż, kret i lis. <laughs> Będzie uporządkowane. Tutaj do tej książki powinny być dołączone też rekwizyty, natomiast my mamy już starą po moim tacie, więc no tych rekwizytów już nie mamy.
Nie mamy.
Ale jest sympatyczna i tak zachęca dziecko, żeby faktycznie jakiś taki teatrzyk domowy zrobić. W Wojtusiowej izbie
Tam były małe wierszyki, prawdę mówiąc, to mi się za bardzo nie podobało.
obstawiam, że większość z nich jest piosenkami, jakimiś kołysankami i tak dalej, takimi przyśpiewkami, tylko ja po prostu tego nie znam w tej wersji, więc czytałyśmy jako wierszyki. No, poza tym, że znam na Wojtusia z Popielnika.
Jest tutaj sporo takich, no one się bardzo postarzały, tak? Więc tutaj trzeba wziąć na to poprawkę. I są to też wierszyki dedykowane chyba bardziej takim wiejskim dzieciom, o tym ich wiejskim życiu. Dalej. Wyprawa do Tramtarii.
Tak. Też mam drugi.
To też są wiersze.
Tak, to są wierszyki.
Mhm.
Między innymi na przykład, nie wiem, dużo było o jakichś pojazdach.
Najpierw była ptasia część.
Tak, o ptakach. Na początek też przed tą o ptakach była, o dziewczynce z psem.
Dobra. Jak ci się podobało?
Tak sobie, szczerze mówiąc.
Mi się najbardziej podobał chyba ten wiersz
Mi się o znikającym aucie i drzewie podobało. I o Tramtarii.
Pan Puloni. Ci się nie... Pan Puloni też było fajne i jeszcze coś.
Tramtarii mi się podobało.
No w każdym razie ja miałam ogromny sentyment z dzieciństwa i dlatego odkupiłam tą książkę gdzieś tam w antykwariacie. Uwielbiam ilustracje, które są, one są absurdalne, ale ilustracje, które są w tej książce, mnie bawią i bardzo mi się podobają. Natomiast jeśli chodzi o wiersze, ja ich kompletnie nie pamiętałam. I no tutaj wracając do nich, nic mi to nie przypominało. Także no, czytałam jakby na nowo zupełnie. I no niektóre są zabawne, fajne. Niektóre są zupełnie takie obojętne, także
No.
no ja mam, mówię, z sentymentu i dla ilustracji warto, uważam, zerknąć. Później
Potem o warszawskiej syrenie, legenda.
również wierszowana.
I na końcu jest też piosenka. To mnie nudziło, bo ja tą legendę znam, ale nie podoba mi się w wersji pisanej wierszem.
Pieśń o Warszawie. Znaczy ona jest w nieprzystępny sposób napisana, dlatego że jest starym słownictwem i tak dalej. Jasne, rozumiem Miję w zupełności, mi się podobała, ale no tutaj to jest troszkę inna wersja niż Wars i Sawa, również o powstaniu Warszawy, ale dlatego, że osada została zbudowana tam, gdzie wcześniej było gospodarstwo Warsza.
Mhm.
No nie wiem, czy polecać, czy nie, bo to trudno.
Ja nie wiem, co powiedzieć o tej książce. Zależy, czy ktoś zna w sumie. Bo jak nie zna, to ja bym polecała przeczytać, dowiedzieć się o tym. A tak to mnie nudziła już.
No to nie jest coś, na czym dzieci zrobią wow, nie?
Potem Zebra.
Zebra i Fiudę. Mhm.
To była też o tolerancji.
Książeczka polecana od 5 do 8 lat? Nie, od 4 do 8.
To też w pewnym sensie było o tolerancji.
Też?
Tak, bo było już dużo w tym roku książek takich.
No w tym filmiku jeszcze chyba nie.
No w tym nie.
Okej.
Ale generalnie to chodziło w tej książce o to, że ona się urodziła inna, dwukolorowa przez to, że miała tata innego od mamy. No i inne konie jej nie lubiły przez to.
Rodzi się z czarnego konia i białej klacz.
Tak.
Zebra. No. <laughs> I oczywiście wyróżnia się bardzo z...
Ale potem już ją polubili, bo im w czymś pomogła.
Mhm.
Bardzo.
Wiecie co, tutaj wątek opiera się na tym, że znaczy rozwiązanie problemu odmienności jest w taki sposób, że ta zeberka w końcu wykorzystuje to, że jest inna, do tego, żeby pomóc swoim kolegom, koleżankom i one wówczas zaczynają ją akceptować i zaczynają zauważać między sobą, że również się różnią, że każdy ma tak naprawdę odmienne cechy.
Lubić.
No ja uważam, że mi jest na to za duża, mimo że to jest od 4 do 8, to myślę, że dla ośmiolatków już naprawdę nie.
<laughs>
Książeczka jest króciutka, ma całkiem przyjemnie zilustrowana jest.
No.
Pokażę Wam przykładową stronę.
Rodzice i ona akurat.
No nie ruszyła mnie jakoś specjalnie. Natomiast dla maluszków okej.
Dla mnie była śmieszna i ładna ilustracja miała.
Poza tym, że z dwóch koni jest zebra, czego nie do końca rozumiem. Znaczy rozumiem, że to było po to, żeby ona była czarno-biała, ale
Jestem najsilniejszy. To były prześmieszne i przesłodkie ilustracje, zwłaszcza dwie ostatnie. Muszę pokazać.
no właśnie tych nie pokazuj może właśnie, bo one zdradzają fabułę i rozwiązanie.
Lepiej nie?
Ale na przykład możesz tutaj ze środka pokazać.
No w sumie. Las.
Tak, całkiem ładnie ilustrowana książeczka.
Wszędzie las.
Jest zabawna i to jest taka króciutka książeczka na raz dla maluchów, ale
Albo wilk.
naprawdę jest sympatyczna i można się na niej uśmiechnąć.
No, śmieszna.
No, wilk generalnie pyta wszystkie napotkane postaci z bajek, kto jest najsilniejszy.
Z bajek, które się bały jego w bajkach.
I liczy na to, że wszyscy zgodzą się, że on. A co z tego wynika? <laughs> Hannibal za bramą.
To była śmieszna i fajna książeczka. I ten piesek też jest bardzo słodki. Najbardziej mi się chyba... O, tu jest jak rodzina. Podobał rozdział o tym, jak mieli iść do szkoły pierwszy raz i dostali swoje tornistry. Albo o kapeluszu nowym taty.
Tak, tu jest pokazana wszyscy bohaterowie.
Tutaj nie widać napisu. Bohaterowie książki przez...
Tak, tekst w tej książce wygląda w ten sposób.
Tak.
I to jest historyjka pisana z perspektywy pieska. <clears throat>
Tak.
Przy czym nie tak jak w Elfie na przykład, że autor starał się faktycznie wejść w tą psychikę psa i zrozumieć, jak on może w rzeczywistości rozumieć różne rzeczy. A tutaj Hannibal dużo rozumie. Wiecie, rozumie mowę na przykład, tak? Ludzką i tak dalej.
Tak.
Jest sympatycznie. To jest książeczka taka, myślę, że dla przedszkola...
Tam było
O, super dla dzieci idących do szkoły lub do przedszkola, bo właśnie taką sytuację przeżywają bohaterowie.
bohaterowie tej książeczki.
Tak, chłopiec...
Agatka i Karolek chyba?
O Jezu, zapomniałam.
Adam.
Adam i Agatka, tak.
Adam. Jak?
Adaś idzie do szkoły, do pierwszej klasy, a Agatka do przedszkola po raz pierwszy.
Do przedszkola, czyli małej szkoły.
Tak, i tutaj dzieci bardzo się na to cieszą. Dostają swoje tornistry pierwsze, wiecie, bardzo czekają na ten moment, bardzo chcą iść do tej szkoły, więc też fajne dla dzieci w tym wieku, które może się tego obawiają. A piesek sam sympatyczny, fajna książeczka. Nie spodziewałam się w sumie, bo to taka starsza pozycja, nie spodziewałam się, że będzie, jest i zabawnie, i sympatycznie, naprawdę tak ciepło.
I fajnie. I całkiem ładne ilustracje są też. Nasza mama czarodziejka. Tu znałam jedną historyjkę, bo mieliśmy ją w szkole.
Mhm. Którą?
O naprawieniu księżyca.
Mhm.
Ale Tu jest mama, główną bohaterką, ma dzieci i one chciałyby, znaczy w niektórych są jakieś problemy, w niektórych rozdziałach, chyba nawet we wszystkich. I mama próbuje je rozwiązać niby magią, a tak naprawdę nie magią wcale.
Tu są codzienne sytuacje, tak naprawdę. Znaczy, może nie każdego spotykają akurat takie, ale codzienne sytuacje tej rodziny. I mama jest po prostu mądrą kobietą, co czasem wygląda na czary, bo robi, wiecie, tu się trochę tak miesza, bo trochę faktycznie jest to takie zaczarowane, a trochę jest to po prostu spryt mamy, która umie zrozumieć. Trochę jest też metafor. Jest fajna, jest przyjemna ta książka, natomiast ja widziałam, że ona jest bardzo w ogóle niesamowicie chwalona. I nie wiem, czy aż tak bym piała na jej temat, ale polecić jak najbardziej można.
No tak.
Wiecie, tutaj dzieci po prostu widzą mamę jako taką bohaterkę, tak? Która wszystko umie, ze wszystkim sobie poradzi.
No. Czarodziejkę w tytule jest.
Tak, czarodziejkę. No jest bardzo przyjemna ta książeczka. I ostatnia.
I już ostatnia książeczka, Nie wierzcie w bociany.
Tak, no.
Ona jest wytłumaczona, jak powstaje dziecko. Prawdę mówiąc, jest to tak dziwnie wytłumaczone, że ja już wolę to, że łatwiej jest to zrozumieć prawdziwie, niż w jakieś tam na przykład nasionko życia tu jest jakieś.
Tak. Tak, korytarzyk życia w ogóle. Także tak, dziecko się przeciska przez korytarzyk życia. I co tu jeszcze było? Nasionko życia też jest.
Mama jest tutaj taki gruby brzuch ma.
Wiecie, takie, żeby powiedzieć, ale nie powiedzieć.
<laughs>
Jakby są schematy i nagich rodziców, i jest pokazana komórka jajowa z plemnikiem i jakby jest to powiedziane w taki sposób, w jaki jest naprawdę, natomiast słownictwem, które no jest infantylne, tak? I takie... <laughs> No nie wiem, ja nie używam. Na przykład też jest powiedziane siusiak, jakby nie można było normalnej nomenklatury używać, zwłaszcza w książce. No ale ja rozumiem, że dla rodziców, którzy na przykład boją się takiej nomenklatury i nie chcą jej używać i uważają, że ona nie jest dla dzieci, to jak najbardziej w takim razie można polecić.
No dla nas Mija wie więcej niż jest w tej książce, więc to na pewno nie jest książka uświadamiająca, ale same ilustracje są, uważam, urocze.
No śmieszne. Urocze i śmieszne.
Zobaczcie tego bobaska. Tu gdzieś było też takie... O, zobaczcie, jaki bobas fajny.
O,
<laughs> Także, no...
pulchny bardzo.
Ostatnia książeczka. I tyle. I więcej w styczniu nie udało nam się... Znaczy Mija jeszcze tam część sobie przeczytała innej książki. Ja leciałam w dorosłe, więc nie. I to było wszystko w sumie.
I tyle, no.
I będziemy się z wami żegnać. I do zobaczenia w lutym. Czyli już w sumie nam się zaczął luty.
Subskrybujcie,
Mija ma jutro imieniny, więc na pewno już wiem, że będą książki.
lajkujcie, komentujcie i w książkach z nami się zaczytujcie. Pa!
Pa!